Widzowie, nietypowy film. Siema. Nietypowy dosyć film. Bo shorts bardziej w sumie. Bo teraz jest Cyber Monday, jak ja to nagrywam. Jest po siedemnaście żetonów epicka skórka. Losowałem sobie, co nie? No i parę razy się odbiło od Dynamitrona. Tak koledzy mi losowali, znaczy mam kolegę w klasie, który ma kolegę ym, starszego i, i jego koledzy ze mną losowali to. Tak kręciłem sobie razy dwa, czy nie? Ym, I ten. No i odbiło się od Dynamitrona. Następny odbiło się od Dynamitrona. I później jeszcze raz się odbiło od Dynamitrona i kolejny raz się odbiło od Dynamitrona, czyli cztery razy się odbiło od Dynamitrona. Co jest grane? Jaki niefart, żebym ja cztery razy z rzędu tak, tak miał. No i jak to, jak to mówią, do pięciu razy sztuka. Nie, przepraszam, no, no do, no do trzech razy sztuka, no. Wiem, widzowie. Wiem, mówi się do, pięć, do trzech razy sztuka, ale no do pięciu razy sztuka też może być. Dynamitron za piątym trafiony, już trzeci specjalny na moim koncie. Trzeci, tak, nie przesłyszeliście się. I widzowie, nie wiem, kiedy wy to oglądacie. Za chwilę będę... Oglądacie to nie wiem kiedy. Ale już wam powiem, że pierwszego grudnia może być mega fajny opening. Bo ja z mamą mam taką zasadę, że co miesiąc mogę sobie kupić do ładowania, co nie? To, to mama powiedziała, że już teraz może mi kupić to doładowanie za grudzień. No, no problem taki, że nie ma jak zapłacić. Nie ma jak. No to robi, robi tak, że ja chciałem teraz, by sobie kupić te takie koła mundialowe i tam te cyberoferty i ym, te drugie jeszcze jakie było specjalne razy trzy. Ale no, no mama powiedziała, że no nie zdążę, bo wypłata przychodzi jej tym pierwszego grudnia. No i to nie kupi mi. Ale, ale za to trochę się odwdzięczy.
W inny sposób, co prawda. Kupimy po prostu pięćdziesiąt złotych. Fajny deal. I miałem nadzieję, że utrzyma się to, że jak kupujesz żetony, to wtedy było o trzydzieści procent więcej i miałem nadzieję, że to się utrzyma. I tak to bym sobie i tak to bym sobie kupił ponad cztery tysiące, bo będę kupował dwa razy tamto. Dwa razy to tysiąc sześćset, ale no już jest tysiąc sześćset. Ty, kurczaki, kurczaki miały być do dzisiaj. Znaczy do jutra. Do, no wiecie, do, do wczoraj no. Indyki miały być. Do wczoraj. Dalej są. Kurde, no. Chciałem coś zrobić, zobaczyć, czy to jest możliwe, ale no chyba nie. Czy, bo ja chyba przez to nie przejdę. Nie no. No. W ogóle nagrywam to Andrzejki. Jak wiecie, to to Andrzejki, to strzelcie suba i łapkę. A tak normalnie to też w sumie możecie. Pójdę barierką. Hmm. Pan to chce mu sprzedać takiego soczystego. Chłop mnie przytulił. Ja mu chciałem, a ja mu chciałem sprzedać takiego pancza. I sprzedałem w sumie. No, no chłop mnie przytulił i przez to razem polecieliśmy. I w końcu. Mój cel Stumble Guysowy, jak zobaczyłem, ile jest procent na e, coś specjalnego i ile ich jest, to miałem jeden życiowy cel. Stumble Guysowy cel. Życiowy Stumble Guysowy cel. Aby trzy razy trafić coś specjalnego na tym koncie, na którym właśnie gram. No i się udało. dwudziestego ósmego listopada dwa tysiące dwudziesty siódmy rok. To znaczy dwudziesty drugi, no. To miało być takie nawiązanie, że no dwudziestego ósmego listopada i dwa tysiące dwudziesty ósmy rok, jakby ktoś nie wiedział. Ale mi wyszło teraz ten triczek. O, udało się wskoczyć.
Spocony dynamitron. To kolejny film. Spocony dynamitron. Gra... Stumble Guys. A ja teraz chcę się nauczyć takiego triku, że... Że tak skaczesz i daszujesz, w sensie rzucasz się i wtedy używasz y, piąstki i wtedy to jest taki jakby super punch. Bo znaczy kiedyś myślałem, że to jest Pedro Punch, bo taki youtuber, nie będę mówił jego nazwy, chociaż mogę w sumie. Wymy- zrobił tak, no i on to odkrył i dlatego taka nazwa była. A, a teraz osoby to y, nazywałem po prostu Super Punchem, bo to jest super i punch. No więc takie połączenie. To już myślałem, że nie doskoczę, bo się zablokowałem. O, ja właśnie to za... zawsze jak tu jestem, to bezpowodowo to próbuję robić. Nie!